Państwo też możemy?
Tak.
Szanowni Państwo, ważą się losy polskiego i europejskiego rolnictwa. Dzisiaj odbędzie się kolejne spotkanie, tym razem ambasadorów, tak zwany Coreper, na którym znowu pojawi się temat umowy z Mercosurem. Zaproponowano tutaj procedurę pisemną i tak naprawdę mamy do czynienia z sytuacją, w której w piątek dostajemy informację, że temat Mercosuru z powodu sprzeciwu Włoch wróci dopiero po nowym roku, a na gwałt zwołuje się na dzisiaj takie spotkanie, żeby to procedowanie tej umowy przyspieszyć. Co robi w tym czasie minister rolnictwa? Otóż Państwu powiem, kręci śmieszne filmiki, jeździ sobie na spotkania wigilijne na Podlasiu, zamiast walczyć o polskich rolników, zamiast walczyć o nasze bezpieczeństwo żywnościowe. Dlatego dzisiaj idziemy na kontrolę poselską, żeby zapytać, czy Ministerstwo Rolnictwa przygotowało instrukcję na dzisiejszy Coreper, instrukcje dotyczące tego, po pierwsze, powinno złożyć wniosek o zdjęcie tego punktu z porządku obrad. W najgorszym razie powinno wnioskować o to, żeby nie przyjmować procedury pisemnej, bo tak naprawdę potrzebna jest pogłębiona dyskusja. Widzimy, że Włosi sprzeciwili się tej umowie. Francja już od dawna walczy z tą umową z Mercosurem, tylko niestety polski rząd jest taki chwiejny, bo na użytek polskich rolników i polskiej opinii publicznej Donald Tusk i Stefan Krajewski opowiadają, jak to oni sprzeciwiają się tej umowie. A jak jest w praktyce? W piątek, czwartek, piątek mieliśmy spotkanie przywódców europejskich. Z tego, co wiemy, z doniesień medialnych wynika, że tylko Francja i Włochy zgłosiły swoje uwagi i złożyły wniosek o przesunięcie procedowania tej umowy. Dlaczego Polski nie było w tym gronie? To jest niesamowicie niepokojące. Słyszeliśmy też wypowiedzi Donalda Tuska, że ta umowa w tej wersji z rzekomymi zabezpieczeniami jest już bezpieczna dla polskich rolników. Nie, szanowni państwo. Od razu powiedzmy sobie wprost. Te rzekome klauzule ochronne nie wprowadzają żadnej realnej ochrony polskich czy w ogóle europejskich rolników. To była tylko taka ustawka na rzecz Niemiec, przeprowadzona rękami PSL-u, która miała na celu, co wprost napisał komisarz Šefčovič, miała na celu doprowadzenie do przyspieszenia procedowania umowy z Mercosurem. Czyli PSL, minister Krajewski, europosłowie PSL-u włączyli się w te działania, żeby ta umowa była szybciej procedowana. Szanowni Państwo, to jest zdrada polskiego interesu narodowego, to jest zdrada polskich rolników, dlatego my żądamy podjęcia konkretnych działań przez ministerstwo. My nie oczekujemy tego, że ministerstwo się pochwali podjęciem jakiejś uchwały. My oczekujemy realnych działań na arenie międzynarodowej. Bo panie ministrze Krajewski, to, że pan na portalu X oznaczy premierów różnych państw, to nie znaczy, że pan wykonał jakiekolwiek działanie. Realne działania to są spotkania w stolicach europejskich i rozmowy o tym, żeby zbudować mniejszość blokującą. Wy tego nie robicie, dlatego dzisiaj będziemy pytać i żądać tych działań od ministra rolnictwa.
Szanowni Państwo, mamy do czynienia z wielkim szwindlem Donalda Tuska. Słyszeliśmy w ostatnich dniach, że te rozmowy, które są prowadzone o rozmowie Mercosur, zostają wstrzymane do nowego roku. Okazuje się, że nie, że będą przeprowadzane i to w trybie natychmiastowym, tuż przed świętami, po to, żeby nikt nie zainteresował się, co podczas nich się będzie działo. A co będzie się działo, doskonale wiemy, bo plan jest taki i niestety to jest plan, który bardzo konsekwentnie realizuje rząd Donalda Tuska. To jest absolutna uległość wobec Niemiec. Dzisiaj ci, którzy najbardziej skorzystają na umowie Mercosur, to są właśnie Niemcy. To oni zyskają na zmniejszeniu ceł, chociażby związanych z motoryzacją, z farmaceutykami, z przemysłem chemicznym. Natomiast stracą takie kraje jak Polska i straci cały nasz sektor rolnictwa, który będzie w absolutnej zapaści. Mamy dzisiaj do czynienia z sytuacją, w której wśród tych klauzul blokujących, na które powołuje się Donald Tusk, próbując tworzyć tą nową narrację, nie ma chociażby klauzuli wzajemności. Czyli ci, którzy będą produkować w krajach Mercosur żywność, nie będą musieli stosować się do wymogów, do których musi się stosować chociażby właśnie polski rolnik. To sprawi, że ta żywność nie tylko będzie zalewała polski rynek, nie tylko będzie zupełnie bezkonkurencyjna, jeśli chodzi o ceny, ale również będzie znacznie gorsza, jeśli chodzi o jakość. Będzie po prostu szkodzić zdrowiu Polaków. A polskiego rolnika z europejskiego rynku absolutnie wyeliminuje. Dzisiaj pan Krajewski, zamiast jeździć i urządzać sobie jakieś polityczne show po swoim okręgu wyborczym, powinien jeździć po europejskich stolicach. Powinien być we Włoszech, powinien być na Węgrzech, powinien być w Austrii, powinien być w Irlandii, powinien być we Francji. Tam powinien rozmawiać o tym, żeby na Radzie Unii Europejskiej zbudować mniejszość blokującą, która realnie zablokuje ten wielki przekręt, który ma zniszczyć polskie rolnictwo. I dlatego my tutaj jesteśmy, również po to, żeby sprawdzić, czy w tym budynku w ogóle ktoś pracuje. Bo można mieć wrażenie, że nikt się tutaj nie zajmuje sprawami polskiego rolnictwa. I co z tego, że jesteśmy tuż przed świętami? To dzisiaj właśnie rozgrywają się kluczowe sprawy dla tego sektora gospodarki, dla całej gałęzi rolnictwa, dla milionów polskich rodzin i dla bezpieczeństwa żywnościowego naszego państwa. Dlatego, panie Krajewski, panie Tusk, weźcie się do roboty, zawalczcie od polskiego rolnika, przestańcie kłamać, że coś robicie, tak jak robiliście to przez ostatnie miesiące i pokażcie, że rzeczywiście macie wpływ w Europie. Mówiliście, że nie dacie się ograć, to nie dajcie się ograć. Przestańcie przytakiwać, przestańcie kłamać, że składacie jakieś wnioski, że składacie swoje wątpliwości co do tej umowy w momencie, kiedy wszyscy wiedzą, że tego nie robicie, a skutecznie o sprawy Polski dzisiaj walczy Francja czy Włochy. Weźcie się w końcu do roboty.
I szanowni Państwo, na koniec w związku ze zbliżającymi się świętami chcielibyśmy zachęcić serdecznie, żeby kupować polskie produkty, polską żywność od polskiego rolnika. Przed ministerstwem jest taki bazarek, który zapoczątkowaliśmy jeszcze za naszych rządów, za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Dobrze, że przynajmniej to jest kontynuowane. Wybierajmy polskie produkty, bo one są najlepszej jakości, są zdrowe, mają świetną renomę i naprawdę warto z nich korzystać. Czy są pytania?
Tak.
Dzień dobry, Zuzanna Zbirowska, TVN24. Ja chciałam się zapytać, czy byli Państwo może na spotkaniu u pana Sasina w środę, na spotkaniu politycznym? Czy słyszeli może Państwo komentarze, jakie tam padały w kierunku pana Mateusza Morawieckiego?
Pani redaktor, ja naprawdę radziłbym pani się zająć tym, żebyśmy się zajmowali sprawami ważnymi dla Polski, czyli tym, co się właśnie chociażby dzieje z sektorem rolnictwa, o którym mówimy, a nie tym, w jakich konstelacjach spotykają się politycy w relacjach czy politycznych.
Myślę, że bardzo ważne jest, patrząc na to, co się dzieje aktualnie w partii Prawa i Sprawiedliwości, żeby dowiedzieć się, kto będzie najlepszym przyszłym liderem partii.
Szanowna pani redaktor, zapewniam panią, że ważniejsze niż to, czy się spotyka dwóch czy pięciu polityków gdzieś na kawie, jest to, czy za chwilę nie upadnie nam całe rolnictwo w Polsce, dlatego że pan Krajewski woli jeździć po okręgu niż zająć się swoją pracą. To jest jedyny komentarz, który mam w tej sprawie.
Myślę, że chcielibyśmy się dowiedzieć, żeby nasi wyborcy, państwa przyszli wyborcy, byli spokojni o stabilność partii przed zbliżającymi się wyborami.
Pani redaktor, ja bardzo bym chciał, żeby... Pani redaktor, ja bym był bardzo spokojny, gdyby TVN24 zaczął się zajmować sprawami ważnymi dla Polski. Jeśli pani by zadała jedno pytanie o polskie rolnictwo, wtedy pozostaje do pani dyspozycji.
A może o pana Zbigniewa Ziobro i to toczące się właśnie dzisiaj sprawę w sądzie.
Pani redaktor,
Jak państwo oceniają działania prokuratury w tym temacie?
naprawdę widzę, że walczy pani o to, żeby kompromitować swoją stację jeszcze bardziej niż jest skompromitowana. No ale naprawdę, przychodzimy mówić o polskim rolnictwie. Za 4 godziny mamy rozmowy, które będą prowadziły do tego, że w perspektywie kolejnych 2 tygodni może zostać przyjęta umowa, która zniszczy rolnictwo w Polsce. Naprawdę państwo nie dostrzegacie pewnej powagi tej sytuacji.
A podpisaliby się państwo pod wnioskiem o odsunięciu Jacka Kurskiego z Prawa i Sprawiedliwości?
Ja podpisałbym się pod wnioskiem o to, żeby TVN24 zaczął lepiej przygotowywać swoich redaktorów i zadawać mądrzejsze pytania w przyszłości.
Znaczy, pani redaktor, możemy mieć do czynienia z sytuacją, gdzie za kilka lat po prostu polskie rolnictwo zostanie zaorane i nie będziemy mieli bezpieczeństwa żywnościowego.
Dziękuję.
Jeżeli przyjdzie jakikolwiek kryzys, to będziemy mieli taką sytuację, że tej żywności nie będzie. I tak naprawdę będziemy poddani gigantycznym zagrożeniom. To zagrożenie ze wschodu, ze strony Rosji zwiększy się niesamowicie, bo my będziemy po prostu całkowicie bezbronni żywnościowo. Ja wiem, że dla Państwa są różne tematy inne ważniejsze, ale naprawdę proszę mi wierzyć, dla przetrwania Polski nie ma w tym momencie ważniejszego tematu niż to, żeby zablokować umowę z Mercosurem i zablokować